Cześć, dzisiaj chciałem pokazać Wam skutki nieogrzewanego domku, w którym miałem przechowywać swoje pelargonie. Niestety do domku narzędziowego wszedł mi lekko mróz i moje pelargonie dostały popalić. Ale przyjrzymy się im bliżej, pokażę Wam, co zrobić, żeby te pelargonie jeszcze pięknie zakwitły w przyszłym sezonie. Plusem jest to, że tutaj na dole mam młode rozsady, które praktycznie nie ucierpiały, stały bardziej przy oknie i po prostu im nic się nie stało. Tutaj są stare osobniki, które jeszcze możemy przyciąć, kwiatostany, które zdążyły jeszcze odbić. Badamy gałązki, te, które są miękkie, po prostu możemy obciąć. O, tutaj zaczyna się twarda gałązka. Także w tym miejscu możemy śmiało jeszcze pelargonię obciąć. Widzicie, ta gałązka się ugina, jest po prostu miękka. Czyli ona po prostu w przyszłym sezonie nie puści, ale nie mamy się czym martwić. Pelargonie bardzo dobrze lubią przycinanie, także puszczą świeże pędy i będą pięknie kwitły w przyszłym sezonie. Także możemy oberwać wszystkie jeszcze suche liście i przyjrzeć się z bliska naszym pelargoniom, jak one wyglądają. Pamiętajcie, że w waszych nieogrzewanych pomieszczeniach temperatura musi wynosić ponad zero stopni, najlepiej około pięciu do dziesięciu stopni. Na pewno, jak widzicie, tutaj nie może być ta temperatura ani na chwilę poniżej zera. A przy dużych mrozach minus dwanaście po prostu do domku wdarł się mróz. Pamiętajcie również o podlewaniu swoich pelargonii zimą. Choć mniej intensywne jest to podlewanie, wystarczy podlewać je raz, dwa razy w miesiącu. Ważne, by nie dopuścić do całkowitego przesuszenia ziemi w doniczce czy skrzynce. W okresie zimowego przechowywania pelargonii oczywiście nie nawozimy. Podczas przechowania usuwamy wszystkie właśnie chore liście, tak jak ja to zrobiłem. Ale już od połowy stycznia, kiedy dni staną się dłuższe, możemy zacząć pelargonię podlewać intensywniej, a już od marca możemy znów rozpocząć nawożenie. Pelargonie, które tak zimują, mogą z powodzeniem przetrwać wiele sezonów i pięknie kwitnąć. Ważną sprawą w zimowaniu pelargonii jest odpowiednie wystawienie ich ponownie na zewnątrz. Wystawiamy je dopiero wtedy, gdy na zewnątrz minie niebezpieczeństwo wiosennych przymrozków, czyli po zimnej zośce.
Ze zdrowych i najsilniejszych pelargonii można przygotować sadzonki właśnie na następny sezon. W ten sposób uzyskasz nowe rośliny, które będziesz mógł posadzić na balkonie. A więc wiosną możemy na balkon wystawić w istniejących już doniczkach pelargonie, które przezimowały, jak również możemy zrobić z nich nowe sadzonki, które będą miały ładniejszy pokrój i częściej obficie kwitną niż takie pozostawione w doniczkach z zeszłego roku. Ale to kwestia przechowywania, a także zimowania naszych pelargonii. O, widzicie, tak wygląda zmarznięta część łodygi pelargonii, którą śmiało możemy odciąć, gdyż niestety ona do wiosny i tak nam wyschnie. Już niestety składniki pokarmowe nie będą przez nią płynęły. Możemy ją uciąć. Nasza pelargonia i tak świetnie będzie sobie radzić bez tej części, gdyż pelargonie lubią przycinanie i na wiosnę wypuszczą zupełnie z tych łączeń i pięknie się rozkrzewią. Także nie ma o co się martwić, że są w tym momencie takie słabe. Także przestroga dla wszystkich, podglądajcie swoje pelargonie, uważajcie, żeby nie dotknęły je przymrozki i widzimy się z naszymi pelargoniami już na wiosnę. Trzymajcie się, hej!